No witam w drugiej części. Bateria mi siadła, także film będzie w dwóch częściach i skończymy tylko jeszcze tak szybko część tych rodowodów, bo wiadomo, że te rodowody są nie wszystkie, ale część przeleciałem już, także jak mówiłem o tym płowym, to jest Inbred Ronaldo, bo to był mocny Inbred Ronaldo, z każdej strony jest Ronaldo, Tomka wspaniała linia Ronaldo. Jest też gołąbek u mnie w hodowli oryginalny od Wieśka Kurka. Jest to gołąbek, dokładnie syn Małysza, 5 razy pierwszy konkurs, chyba był to jeden z lepszych gołębi w Polsce, pierwszy as RPA, z tych samych gołębi był o $1 milion. Oprócz tego jest to córka Iwana, w parze był Małysz. Jest gołąbek, którego powiem tak szczerze, hodowla może niektórzy nie doceniają albo mówią, że przereklamowana, ale gołąb jest bardzo fajny. Jest to pełen brat Miss, syn 330, gołąb już taki można powiedzieć w podeszłym wieku, z 13 roku. Fajne gołąbki daje. Jest gołąbek tutaj też od Tomasza Czaplińskiego, córka słynnego 82 Sangersa, sparowana na, można powiedzieć, syn Sangersa sparowany na córkę Sangersa, czyli pełne rodzeństwo do pierwszego asa. Jest też gołąbek taki bezpośrednio córka Sangersa, ale sparowana to był po prostu kilka razy. Ten 82 był sparowany z 15 roku z Belgą, który dały pierwszego asa. Później znowu był Sanger sparowany z własną córką. Dały samiczkę 32 i jeszcze raz był Sanger sparowany z własną córką i wnuczką, można powiedzieć. Także wspaniała samica w rozpłodzie od Tomasza, dziękuję mu za to. Jest też w rozpłodzie taki gołąbek, wszystkie rodowody są podpisywane, pięknie można powiedzieć, a jak nie, to zawsze to od kolegów, chyba że któryś był mailem przysłany. Jest tutaj Rysiek, czyli od Arka Tomy, jest gołąbek. Jest to prezent też dla mnie. My się po prostu przyjaźnimy i wymieniamy się gołębiami. Jest to córka po słynnym synie 111. No i tutaj wchodzimy w takie gołębie na topie w tą chwilę. Jest tak, jest tutaj córka, czy syn, no mniejsza syn, bo mam dwoje. Jest tutaj w każdym bądź razie bezpośrednio po samczyku z 0297, który dał teraz olimpijczyka u Piotrka Bugały, a z dołu jest sparowana była z wnuczką Faraona i jednocześnie wnuczką Czarnego od Mariusza Chłopeckiego. To jest też od Tomasza Czaplińskiego gołąbek. No i następny gołąbek jest Tamta była córka, a tu jest syn. Znowu jest po tym ojcu olimpijczyka. No już drugiego olimpijczyka, bo jednego dał Julię. A teraz jest drugi gołąb u Piotrka Bugały olimpijski. Sparowany jest znowu z córką znowu tego Sangersa. No i Sangersa takiego dziadka, który był odkupiony chyba od Krzyśka Pruskiego. No wspaniały gołębi to Tomek, wiadomo. No i tak jak mówiłem, Andrzej Głazik, gołąbek z hodowli. Jest to syn Czampa, sparowany był z wnuczką Czampa. Imbre, tak jak mówiłem. No i tak jak pokazywałem tą czarną w tym sektorze, jest od Kowalskiej Liszowskiej, ale to jest gołąb po oryginalnych gołębiach od Arka Tomy, bo tu jest jego, można powiedzieć, rodowód matki, to jest córka, była sparowana pistoleta na syna pistoleta. No i z powrotem u mnie sparowany jest ta samiczka jest znowu z pistoletem, z synem pistoleta. No i tutaj jest od Arka Tomy gołąbek, syn bezpośrednio pistoleta z 16 roku. No i tak jak mówiłem, Kowalski Liszowski. Kowalski Liszowski dały mi tutaj gołąbka takiego, a jest to gołąb o numerze z 7 roku 23. No tam przekręciłem 32, no ale mniejsza z tym. No i co tu jest napisane? Słyn gołąbka 23, pierwszy rozpłodowiec. No, najlepszy rozpłodowiec w rodzinie Kowalskich Liszowskich. Także zobaczymy, co tam na podwórzu się dzieje jeszcze. Drodzy koledzy, czy gołąbki już powchodziły? No, zima kurna po całości, naprawdę. Ja cię sunę, co tu się dzieje? Kurwa, koledzy dzwonią, pytają się, jak tam kurwa treningi. A tak są treningi, że mówię, 3 były i koniec, skończyło się na razie. Samiczki czekają, przegnamy samiczki, wypuścimy samczyki. Dlatego mówię, samiczków, jak mówiłem, jest więcej. No, na tym gołębniku tak było, ale nic się nie poradzi. Samczyki wynocha. Samczyki wynocha. Pójdziemy zaraz na drugi gołębnik oblatać i jeszcze dwa gołębniki gniazdówki. Także uciekać mi stąd. Uciekać, uciekać. Już, już, już. Jeszcze gołębki przesiadują na pustych miskach. No bo mówię, jajka były wyrzucone, te plastiki niedawno. Także gołąbki i za drzwi. I za drzwi, za drzwi, za drzwi, szybciutko.
Szybciutko, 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 szybciutko. I tu będą oczekiwać. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Także samiczki se tu oczekują. Samce przyjdą, to będą wpuszczone. No zima po całości. Śnieg sypie jak piernik. Ale nic, na szybkiego polecimy. Pokażemy jeszcze, wypuścimy te drugie gołąbki. I co, będziemy kończyć ten materiał. Jak mówię, przepraszam, że z przyczyn... O kurna, nieotwarta klapa była. Ale narobiłem dziadostwa. No tak zająłem się. Chodź, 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 chodź. Dysia, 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 dysia. Ale dziadostwa narobiłem. Chodź, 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 chodź. No nic. Cztery samice się połączyły z samcami tamtymi. No nic się nie poradzi. Mówię. Zająłem się. Mogłem, jakbym przyszedł do tych no, samiczki po oblocie. Mówię, są trochę takie rozkojarzone ze względu na to, że no teraz przesiedziały dość sporo na tym, bo ja tam te rodowody grzebałem, patrzyłem. Ogień jeszcze musiałem dołożyć. A, jak to życie, samo życie. Samiczki sobie przebierają, mówię, nie są jakąś tam bardzo głodne, samice jeszcze idą. Jeszcze idą, jeszcze siadają, szukają jajek. Także no mówię, no tak jest jak jest, no ale nie będę przeciągał, bo już termin minął, młode powinny się u kolegów, którzy pokupili jajka, powinni się zacząć kluć. No i tyle. Samczyki, musi ta poczekać, samiczki przyjdą, wejdą, dopiero was wypuścimy. Także no nic. Będziemy kończyć ten reportaż. Pozdrawiam, jak mówię, jak ktoś zainteresowany młodymi z gołębnika rozpłodowego lub z gniazdówki, bo mam dwie gniazdówki, no to proszę o kontakt jeszcze raz. 691 019 535. Pozdrawiam. No i cóż, jakbyśmy się nie słyszeli przez najbliższe 2 tygodnie, to zdrowych, pogodnych świąt, mokrego dyngusa, ale nie ze śniegiem, tylko z wodą ewentualnie.
No i co, udanych treningów, żeby to szybko się rozpuściło, żebyśmy normalnie mogli ruszyć z tymi treningami do przodu. No bo jednak regulaminy są jakie są, terminy nam będą ścigać, wiadomo, zawsze tam jakiś tydzień, jak trzeba będzie, to będą hodowcy i niektóre regiony Polski przekładać, chociaż dzisiaj rozmawiałem tam z częścią tam południową, można powiedzieć, północno-zachodnią, przepraszam, no to tam u nich nie ma żadnego śniegu, nawet wręcz słońce świeci. No ale no nic, Polska jest dużym krajem, uważam. No i mamy różne pogody, różne, można powiedzieć, płaszczyzna jest dość rozległa. Nieraz przy kroju może dochodzić do jakiegoś tam 1000 nawet chyba kilometrów, z tego co tam orientuję się, także no są pogody, można powiedzieć. W jednej części pięknie słońce świeci, a w drugiej części mamy, jak to się mówi, po 20 centymetrów śniegu. Szpaki przyleciały, bociany przyleciały, teraz muszą przecierpieć. Tak niech Polska przywitała gościnnie. No dobra, pozdrawiam, nie będę zanudzał. Dobry lot i do usłyszenia.